Na imię Patryk, przyjechałem z polskiej prowincji, studiuję w naszym wyższym seminarium w Obrze. Jestem tu po raz trzeci w Aix, ale po raz pierwszy mam okazję brać udział w takiej sesji. To, co bardzo mi się podobało, chyba to, co było dla mnie takie najważniejsze, to możliwość zobaczenia miejsc związanych z początkami naszego zgromadzenia, z pierwszymi misjami. Szczególnie to, co było związane gdzieś z ojcem założycielem, z miejscami, w których głosił, zobaczyć ambony, na których głosił, miejsca, po których musiał chodzić, to było coś bardzo mocnego dla mnie. Jeżeli chodzi o wymiar wspólnotowy, pierwszy raz w życiu miałem możliwość doświadczenia tego, czym jest Międzynarodowa Wspólnota Oblacka. I to było dla mnie bardzo ważne doświadczenie ze względu na to, że zauważyłem, że rzeczywiście jesteśmy jedną wielką rodziną. Chociaż pochodzimy z różnych kultur, reprezentujemy różne kraje, to jednak mamy wspólne dążenie i mamy też wspólne korzenie. Przyjechaliśmy tutaj też po to, żeby je poznawać i żeby wzajemnie naszym doświadczeniem przeżywania naszego życia oblackiego się dzielić. Co do wspólnoty tutejszej miejscowej, to myślę, że bardzo dobrze się stało, że wspólnota stała się wspólnotą międzynarodową. Ojcowie pochodzą prawie z wszystkich kontynentów, co też gdzieś w taki szczególny sposób wyraża to, że jest to miejsce, w którym wszyscy oblaci są mile widziani, mogą przyjeżdżać, czuć się rzeczywiście jak u siebie, skądkolwiek są, przyjeżdżać tutaj, aby dotykać tego, co było na początku i starać się rozwijać to, podejmować to wyzwanie i rozwijać je w dzisiejszym świecie. Dzięki.
Dziękuję.